Hej, cześć, siemanko, z tej strony Matix, a to ponownie opening z Overwatcha, tym razem rocznica 2021. Nagrywam to tak z 3 minuty przed końcem eventem, więc wolałbym się pośpieszyć. Na początku legendarna skórka do Mei, którą chciałem sobie kupić. Lecimy dalej. 44 skrzynki do otwarcia. A tak właściwie to 45, bo jeszcze mam zwykłą szarą. Muszę się śpieszyć, bo tak to chyba za jakieś 3 minuty nie będę mógł kupić skina, więc... Skinów tak właściwie. Też szybsza jest ta animacja chyba, jak trzymam spację. <clears throat> Kolejna legenda. Tym razem Junkrat z tego roku. Spoko. Taki oczywiście wydropiłem przypadkowo, otwierając legendarną skrzynkę pewnego skina, którego wam screena podeślę pod koniec, jak skrzynki wszystkie otworzę. I najbardziej bym chciał skina do Sombry zdobyć i do kogo tam jeszcze było? Do Moiry. O, do Moiry jeszcze bym bardzo chciał. Bo są ładne. O, <laughs> jeszcze do Hammonda właśnie. Do Hammonda z zeszłego roku. Bardzo ładny skin. Chociaż mam tego bilardzistę za wyzwania tygodniowe, który też jest całkiem spoko, bo to jest taka, wiecie, kula bilardowa. Ósemka, czarna. 30 skrzynek do końca. Już event powinien się skończyć, więc... Chyba że event jest do 20 i mi się coś porąbało. To jest taka opcja. No ale no nic. Lecimy dalej przez te skrzynki. Wypadły nam jak na razie 3, 4, 5 O, graficiara do Tracer. Nice. Graficiara chyba była z pierwszego roku, z tego co pamiętam. Z pierwszej rocznicy. Kolejna legenda. No sypie... O, Moira, zarąbiście. Fajnie, fajnie. Też nie chcę tego openingu właśnie przedłużać.
Bo dosyć późno się zebrałem, żeby nagrać ten odcinek. Bo jeszcze jakby ktoś nie widział, na Instagramie, tutaj się wyświetla na moim palcu, była pewna akcja, ale to już musicie sobie sami zobaczyć, jak zapiszę to story. Także zachęcam do wbicia. Emotka tańca do Soldiera. Legenda i epiki. Junkrat z zeszłego roku. No czyli mam już komplet Junkratów. Fajnie. Coraz mniej tych skinów do wydropienia, do kupienia. Się zastanawiam, czy z poprzednich eventów mam wszystkie skiny. Bo kupowałem na pewno na Zimową Krainę Czarów, na Archiwa i jeszcze na Chiński Nowy Rok na pewno wszystkie skiny, takie wszystkie, wszystkie. Ale na przykład z Letnich Igrzysk mi się nie wydaje, że mam wszystko. Kolejna legenda. Tym razem kredyty, no wiadomo. Bez legendarnych kredytów nie ma openingu. Tu kolejna skórka, którą już miałem do Soldiera, którą dosyć długo używam. 10 skrzynek do końca. Oczywiście tradycyjnie już teraz same niebieskie lecą itemy. I srebrne. O, właśnie srebrne. 8 skrzynek do końca. Same niebieskie i szare. Tradycyjnie. 41 tysięcy kredytów już mam. 6 skrzynek do końca. 5. Legenda. Do Brygity. Okej, okej. Fajnie. I to ten ładniejszy z tych dwóch rocznicowych. Emotka do Tracer. Albo z tego roku, albo z poprzednich. Legenda. Do Symetry, której nie miałem. I ostatnia skrzynka. A z niej wyleci Epic. Do Doomfista z Księżycowego Nowego Roku. I czy mogę kupić skiny? Czy mogę kupić skiny? Oto jest pytanie.
Tak, i jak widzieliście na screenie, wydropiłem jeszcze skina do Doomfista, tego nowego. Co czyni ten opening prawie wszystkimi skinami. Brakuje... O, do Baptista też bardzo chciałem go. Więc kupiłem. Słyszeliście to? O kurde, fajne. Jak się kupuje, to taka muzyczka jest. Nice. No to tak, wszystkie tańce oczywiście też są. I teraz pytanko, czy ja mam wszystko z poprzednich eventów? Letnie igrzyska na pewno, halloweenową. A mogę wszystko nawet sobie zaznaczyć, nieposiadane. I lecimy. Do Aszki, czerwony kapturek. Nie udało mi się zdobyć, ale już mam. Policja, skin policji do Brigity. Fara Beduinka. Aż dziwne, że mi nie dropią te skiny z poprzednich lat. W sensie z poprzednich lat, z pierwszego roku Overwatch. Iluzjonistka do Symetry. Zarya, też z pierwszego roku. Syberia, bardzo ładny skin. Jak na moje. I żniwiarz, maskarada z poprzedniego roku. Chyba miałem kupić tego skina, tylko ostatecznie chyba chciałem sobie przyoszczędzić tych kredytów. Ale tak, to już będzie koniec tego szybkiego odcinka. Jak widać, <laughs> chyba jednak się lekko pomyliłem, jeśli chodzi o godzinę zakończenia eventu. Jeszcze mam godzinę. Ale to już będzie koniec odcinka. Żegna się z wami Matix. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania, obserwowania mnie na Instagramie. Na Snapie już nie, bo w sumie nie korzystam już. No i co? Na razie cześć i do następnych odcinków. Bye!